Mam 200 kafli przy sobie, 200 pierdolonych kafli. Wiesz, że to jest kurwa kapci?
Słuchaj, no.
Mógłbym ciebie kupić, kurwa, sprzedać jeszcze raz kupić. I sprzedać i kupić.
Wiesz co? Schowałeś kasę?
No oczywiście, że tak.
A, przyszedł jakiś urzędas i prosi szefa jak najszybciej.
No dobra, jedziemy. Mam spotkanie jeszcze z cyganem, ma kasę dla mnie, jedźmy, czym prędzej.
Ale nie będzie miło, Logan, ja wezmę to na siebie.
Dobra, dobra, gdzie jest Bob? Dobra, to jedzie, tak czy siak. Jedziemy tam szybko. Ten gość wcześniej od koki z kaburą, to był pies, bo teraz w ogóle nie odzywa się do mnie, a miał kurwa odbierać towar, miał mi dać towar. Rozmyślił się, nie wiem stary, nie odzywa się, to był pies kurwa.
Być może.
Trzeba na niego uważać.
Być może.
Jestem umówiony z cyganem na loży. <laughs> Z cyganem na loży, ja pierdolę. No te parasole rozpierdolone, no co za kurestwo. No co to jest? Czemu ktoś zostawił z parasolem wejście? No co jest kurwa grane? Witam panie cygana.
Przepraszam bardzo. Pan szefem tego jest?
Tak, a co?
Ja rozumiem wszystko. Wszystko w ludzkiej normalności. Ale żeby pączka kurwa za $60 sprzedawać?
No stary, no takie są teraz ceny, to jest obsługa luksusowa, no ja nie ustalam cen, dobra.
Ale kurwa, no ja rozumiem. Ale co dobra, co dobra?
Jebany slums. No co do roboty, kurwa, nie gapić się. Tak jest, kurwa, cały czas robota, cały czas wymiany. Dobra, cygan, ile dla mnie masz szmalu?
No 18, resztę. Proszę bardzo, siateczkę.
18, reszta, dobra, zgadza się. Mam ciężki dzień tutaj. Kurwa, urzędasy mi wjechały, wiesz. ZUS, kurwa, mi tu czepią mnie. Sprawdzałem, czy to jest moja w ogóle, wiesz. To mi się podoba, cygan, szybko działasz, kurwa.
Ja tu nawet pieniędzy.
To jest eleganckie naprawdę z twojej strony.
No, wiesz, pamiętaj, jakby ci się coś z tym hasłem udało, to wiesz, to dostaniesz, wiesz, nagrodę.
Hasło. A, jasne, hasło.
No, bo, no.
Pomyśl o tym, mam kilku ludzi na oku, będę gadał o haśle, jasne, pogadam.
Chyba zapomniałeś, jak zdawała Logana, potem
Wszystko jesteśmy na łączach, jasne.
Dobra, no to co, saluto.
złamała serce u fryzjera, a ty gadasz, że
Saluto, saluto, szerokości, szerokości.
No, salut.
oddasz te 200 kata.
Psst, jak tam wiadomo coś z tym urzędasem jest tutaj?
Urzędas coś pierdoli, że zaraz ich zawidą na dołek za podszywanie się pod pracowników kawiarni.
Co? Kto tam jest? Nie, nie, kto to nie, to tak nie będzie.
Dobra, nie wiem, coś przez słowo słyszałem, to powiedziałem, żeby się zmyli na razie.
Straszyć pracowników?
O, już jestem, już jestem.
Bobby, co jest grane?
Ten urzędas się coś pruje do Filipa.
Wiesz, musiałem coś złożyć.
Dobra, to może na chwilę się usuniemy w bok i tyle, nie będziemy go prowokować. Cały czas tym sosem biegam. Dobra, podróż mi na Mirror Park.
Bob,
Ej, ej, ej!
Dawaj, Bobby, jedź z nami.
jedziesz z nami?
No, ty, bo
Zaraz tu wracamy, tylko ogarniemy kasę, ale przyda się ochrona. Co gadają, co gadają?
Misa i barman.
Mów, Bobby.
oni ten, gadają o czymś, że coś tam, jeśli lokal jest skorzystany przed zatwierdzeniem jakby w urzędzie coś tam, to może wpłynąć na
H13.
O, przyznanie, o kurwa.
rozpatrzenie tego, czy nam dadzą.
Ale kurwa Platynov.
Cholipcia.
Nie płacimy podatków za firmę, wiesz o co chodzi?
Pierwszy dzień działamy, już się od nas przypierdalają. Pierdolę.
No, robią się problemy, widzisz, no. To tak to jest, zamiast pomóc nam właśnie, żeby szybciej nam ten biznes przyznać, kurwa, to ci będą podkładać nogi. Ja pierdolę, ja ze swoich pieniędzy opłacam kelnerów i tak dalej. Chuja z tego naprawdę zarabiamy. Nie wjeżdżaj mi, kurwa, na ogródek.
No, sorry.
<laughs> Cały stream tylko z tą siatką lata nie przynoszę. Jedziemy z powrotem na kawiarnię. Ty nie znacie kogoś, kto potrafi mieć takie zniżki dostępne na samochody? Jakiegoś dealera?
Ja nie znam.
Okej.
Wiesz co, zagadam ze Stefano. On coś mówił, że jakieś zniżki. Nawet nie wiem, czy to na mechanika, czy tego, nie wiem, ale zagadam z nim.
Miałem Ediego, on się ogarniał. Nie znał tych, kurwa, można powiedzieć, miłośników czterech kółek. Ale może Felipe też będzie wiedział. Albo na mechaniku się dowiemy. Chciałbym ustalić dokładną cenę na Zentorno, kurwa, po zniżce, ile by to wyszło. Cóż to za wieści masz dla mnie, Felipe?
No cóż, Logan, przegadałem troszeczkę pana urzędasa, w porządku chłop, załagodziłem sytuację, wydaje mi się, że nawet to wyszło na plus, no ale do momentu, kiedy nie będzie zapłacone za ten budynek, nie będzie zgody od nich, to nie możemy tego robić.
A ile trzeba zapłacić? Ile trzeba zapłacić?
Słuchaj, no ja w biznesplanie podałem 350 tysięcy, ale wydaje mi się, że to może być za mało.
Kurwa, no to ja mam 250 teraz kafli. Musimy pogadać z Suzy, żeby nam dała tą pożyczkę sprawnie.
Mhm.
Coś polepić i zapłacić za to w końcu, bo to jest zajebisty biznes.
Tak, trzeba to zrobić.
Bo miałem lokować Zentorno w takim razie, ale jeśli potrzebujemy szmaru, a ty nic nie masz, nie masz jakichś ludzi, kontaktów?
Słuchaj. A, mam jednego gościa,
Jakiegoś sponsora, aktywistę, kurwa, inwestora, wiesz, o co mi chodzi. Druga sprawa, czy znasz gościa, który ma zniżki na samochody?
Oczywiście, to
Car dealera, znasz kogoś?
Nie. Nie.
No jest ktoś z was w stanie napisać na Twitterze ogłoszenie, czy ktoś takie zniżki posiada owe, jest jakiś car dealer? Wiesz, na pewno to jacyś ludzie, którzy się tym zajmują. On by się odezwał do nas, byśmy zobaczyli, ile do końca kosztuje Zentorno, żebym wiedział, ile muszę zbierać. Załatwiłby to ktoś za mnie?
Myślę, że już Samuel chwycił za telefon.
No, też się tak
Dzięki.
Dobra, trzeba podziękować
wydaje.
Poczekajcie, najpierw przedzwonię.
kelnerom za dzisiaj, zaprosić ich do współpracy.
Tak, powiedzieć im tak, zaprosić do współpracy następnego dnia, wiesz.
Tak, powiem ci tak, bo ten urzędnik jest spoko i wydaje mi się, że wyciągnął do nas w tym momencie delikatnie rękę.
Siema.
Nie można tej ręki opluć ani uciąć i tak dalej. Trzeba po prostu dzisiaj, już jest wieczór, zamknąć kawiarnię i po prostu zgłosić się tutaj za dzień, dwa. I jak przyjdzie tutaj jeszcze raz, to ja powiem, proszę pana, no ale trzeba również odpowiedź, tak? No i tak trzeba zrobić. Zapraszam kelnerów i zawijamy stąd dzisiaj.
Dobra, to podjedziemy do mnie,
Może zobaczymy na główny parking.
A może jakichś dealerów połapać czy coś?
podjedziemy na mieszkanie, bo musiałem OG kupić
No Suzy do mnie dzwoni.
O, odbieraj.
kajdany.
Mówiłem, że to sprawa życia i śmierci.
Wow, wow. Kurwa, co wy robicie? Co wy odpierdalacie? Co jest grane?
Dobrze, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, spokojnie.
Co jest? Gdzie jakaś kasa?
Dobrze jest, niech się martwi, niech się martwi.
To jest teatr.
A kto się martwi?
Teatr.
No niech się martwi, że jestem porwany. No, składał mi lepca.
Ale kto?
Suzy.
Suzy.
A, odezwała się, właśnie potrzebuję kasy od niej, znaczy pożyczki. Może byśmy ją teraz sfinalizowali, 250, 150 kafli albo 250 koła jakby miała. 200 koła jakby miała, byłoby kozacko.
200 koła pożyczki. Mhm.
Tak, i byśmy od razu mogli inwestować już w kawiarnię, bo byśmy mieli razem łącznie 450. Tylko jak mówię, ja wjeżdżam prawie z 250 kołami, jestem największym inwestorem, kurwa, w tej spółce.
Okej, czyli Zentorno ma poczekać.
Zentorno poczeka, bo ta restauracja zarobi na siebie w Zentorno w jeden dzień. <laughs> Może tydzień, ale to się na pewno spełni.
No dobra, może miesiąc, może miesiąc. Dobra, to dajcie mi chwilę, ja ogarnę z nią temat, a później się spotkamy, co? 15 minut potrzebuję, żeby jakoś wykaraskać się z tego, co się wydarzyło ostatnio.
Jasne.
Dobra, jesteśmy na łączach, 15 minut.
Pokażę wam. O kurwa, co to było? Coś wybuchło.
No coś wykurwiło.
Znowu. Wykurwiło coś przed sobą, kawiarnią. Patrz znowu, ty!
O shit, to nasza fura!
O kurwa!
A to nasza fura była.
Ej, no to są jakieś jaja, patrz ta! Ja pierdolę. A to nie było Felipe albo kogoś?
Nie. Ej, ktoś ją to sabotuje, ktoś ją podpala fury.
Ja pierdolę, ktoś poluje na nas, ja jebie. Ktoś nas poluje, kogoś wkurwiliśmy.
Wracajmy do loży, jeszcze jakiś snajper.
Ja bym stąd spadał. Ej, spadajmy, tu nie jesteśmy bezpieczni, spadajmy stąd.
A czym my mamy uciec? Jak fury zepsute.
O jakąś furą, dzwoń po taksówkę, po cokolwiek. Ja pierdol.
Stoi, stoi moja, dawaj, dawaj, dawaj. Dzwoń do Felipe, żeby nie przyjeżdżał tutaj.
A to chujowo skręca.
No, no, no.
Tak, tak, słucham cię.
Felipe, kolejna eksplozja, nawet kilka przed kawiarnią, wynosimy się stamtąd na razie. 6 samochodów eksplodowało, kurwa, przed parkingiem kawiarni. Jedziemy na główny parking jak coś.
Halo.
Halo.
Ty, jest przypał, Samuel, jest przypał. Nie, uciekaj z kawiarni.
Kurwa! Ja pierdolę, to nie skręca, sorry. Jesteś cały. Ja pierdolę. Kurwa, to nie skręca, to jest przedziadostwo.
Uciekaj z kawiarni, Samuel. Ktoś na nas poluje, wybuchy były. Wysadzili 3 auta nasze.
Dziwne. Wychodzą nasi, pojawią się eksplozje. Może ktoś od nas sabotuje to wszystko. Wiem, kto to może być, stary. Pamiętasz tą sterydziarę? Kojarzysz sterydziarę na mieście?
Jo.
To ona się może mścić.
Tak.
Tak, ona mi siedzi na kurwa tyłku.
Ale za co?
A i pokutę dupską mnie prześladuje już od kilku tygodni. A pewnie się ubiega o kasę.
Ej,
Ale wcześniej wysyłał anonimy.
wiem, co musimy zrobić.
Teraz nic nie wysyła.
Wiem, co musimy zrobić.
Mhm.
Jak jest Samuel w ogóle, to Samuel albo ktoś będzie siedział na dachu i obserwował parkingi. Jeżeli zobaczy kogoś, że ten...
Tak, potrzebuję obserwatora, dokładnie.
Ta, który będzie obserwował, czy wiesz.
Halo.
No i jadę pod kawiarnię, wszystko sam, okej?
My na głównym siedzimy, tak. No na razie tam były eksplozje, my tu siedzimy na głównym.
Okej, dobra.
Jak coś dawaj, ale.
Dobra.
Siemano, Logan. Witam pana.
Siema, siema, dalej upizgany tym flamastrem na twarzy jesteś.
A kur...
Wyróżniasz się przez to, no ale dobra, co tam u ciebie słychać?
Nie wiem, jak to zmienić. Muszę załatwić parę spraw na mieście.
Parę spraw na mieście, nie? Ale mówię ci, to nie wygląda dobrze. Jeden gang tak sobie maluje twarz, ale to są już chyba ci... Jak oni się Aztecy się nazywają. No takiego nie wyglądasz.
Jestem z gangu. Nie stać mnie na operację plastyczną. Po prostu nie wiem, jak to kurwa robić.
Wystarczy umyć mordę, no przecież nie gadaj, że to jest na stałe.
Próbowałem. Domestosem nawet, kurwa, i...
Halo. No Central Parking pisze ci, no. Ty jesteś... Jak to nie? Stoimy sobie. Dał nie w prawo, macham ci.
Przez całą noc. Mam na...
Chodźmy na Mirror Parka.
A co się dzieje?
A co się dzieje?
Wiecie co, tutaj bardzo często lubią sobie ludzie podsłuchiwać bądź robić patrole i
Tak, tak. Ja dobra, to może mieć na Mirror Park.
no, tam spokojniej.
No, jedźmy tam. Tam jest więcej miejsca.
No, chodźmy.
Dobra, mamy jakąś furę?
Dobra, Rudo, jadę z tobą.
Pracowałem furę, bo nie ma, nie mamy.
Nie chcę ze mną jechać. Jesteście tak...
Myślałem, że to ty.
Lecimy, lecimy!
Fuck me whip.
Daj kurwie miodu!
Mhm. Nie, nie, ja nie prowadzę. Ewidentnie ja dziś nie prowadzę. Chcesz, to mogę, to możesz ty prowadzić, a ja cię obejmę.
<laughs> Dobra, ja poprowadzę, pokażę ci, jak się jeździ na takim motocyklu.
Dobra, masz.
Zap się dobrze, wuja, brzusio. Trzymaj się. Kurwa, ale to wolno jeździć, dziadostwo jakieś.
Bo to ma brzmieć, a nie jeździć. Ja tym jeżdżę maksymalnie 50 na godzinę, bo więcej nie...
No to we dwójkę to że 40 mil może pojedziemy.
No i o to chodzi. Bo to ma brzmieć.
Kumam, kumam, jasne, wiem, o co chodzi.
Yeah, cheap coffee, motherfucker!
<laughs> Może zrobimy gang! Wow, Bobby, uważaj!
Myślałam, że zawali tę ciężarówkę.
To może kupimy sobie takie motocykle właśnie, będziemy się bujać po mieście. Coffee Choppers! Coffee Choppers! A, gdzie my jedziemy? A, na Mirror Park. Że już Coffee Chopper, Chopper.
Na mnie tak. Czemu on z klamy celuje?
No to jest wariat, ale jest w porządku. Kurwa, nie wiem ledwo co wyjedziemy. Wow! Chodźmy na zaułek. Jesteśmy! A.
Gratuluję. Świetnie się kierowca.
Gdzie reszta?
Oni pojazdu musieli szukać, bo motor jest jedna.
Trzeba do Felipe zadzwonić, żeby tu przyjechał. Masz do niego numer? Przekieruj go tutaj, żeby do końca Mirror Parka podjechał na zaułek, obok mnie, gdzie mieszkam.
Mam, dzwonię. Jak coś tam Mirror Parku jesteśmy. No, hej.
A ty ktoś, ty?
Ja pracowałem u was.
Z kelnerem.
Jako barista, najlepszy kurwa barista.
A, nie. Ta, sorry, nie poznałem cię w ubraniu, ta.
Barista.
Nie ma problemu.
A wiesz, co robił mu tamto ubranie z muszką?
Co ty?
No jaha.
No.
A, możesz być naszą, jak to się mówi, wizaż, nie wizażystką, kreatorką, tak?
Mogę być
Kreatorka mody.
Tak.
wszystkim, twoim śmiędzi.
Projektantka, właśnie tak.
Sugar mommy.
O, to projektantka.
<laughs>
<laughs>
No sorry, trochę poniosłem mnie
Sugar mommy.
A ty ktoś, ty?
fantazję. Wybaczcie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
O, kurwa, grzeje się komuś motor.
Stary, wiesz.
Ruda się
O
No właśnie widzisz,
przegrzała ci
kurwa.
dlatego...
faja, ja cię kręca.
Chłodnica jest wyjebana już w kosmos.
Trzeba go zgasić. No to i tak nic nie da. Przegrzana głowica. Na czwartym cylindrze, no.
Kurwa, musimy jakąś furę sobie kupić.
Cholipcia. No nic, fajny motor, to się da zrobić, ale to jest częsty, częsty problemy właśnie, przegrzewają się.
Nie wiem, no wcześniej jak byłem z Felipe, jak wy chyba ubieraliście Luisa wtedy, to jakiś chłop przyszedł, wylał karnister na furę i podpalił tak samo pod kawiarnią.
Co? Jak wygląda? Jak wygląda?
No kurwa, nie zdążyłem zauważyć,
Czemu teraz dopiero nam
Co?
bo dopiero...
to mówisz?
Przecież już mówiłem o tym wcześniej, że fura jebła.
A.
A kanister kto wylewał? Który to był?
Jaki chłop, jak wygląda?
No, wiesz co, dopiero się zorientowaliśmy z Felipe, jak podkładał zapalniczkę i spierdalał.
No to kurwa, rzeczywiście się zajebiście zorientowaliście, że to on. No trzeba kurwa zawinąć go i to go przyprowadzić, go nakopać. I zdjąć z niego dług, bo to na gościa trzeba karę nałożyć 150 kapci, nie? Bo to są jakieś jaja.
No, ale teraz jestem święcie przekonany, że to już nie są porachunki jakichś typów między nimi, bo teraz stały sobie jakieś zwykłe furgi po prostu na parkingu i
Gdzie?
No bo to, a ma jakiś
No tak,
nagle pu, pu, pu.
kurwa kretyn sobie robi żarty, tak czy siak zapłaci za to, bo to uderza w renomę naszej firmy, na którym pracujemy wszyscy razem, tak?
stary.
Mi się wydaje, że ktoś po prostu chciał to wszystko rozpierdolić, nie?
Okej. Co z tym urzędnikiem, Logan, wyszło?
Pewnie sobie...
Słuchaj, Ruda, trzymaj wizytówkę, napisz mi SMS-a, potrzebuję do ciebie kontaktu teraz z urzędnikiem.
Dobra.
Wyszło tak, że jest na razie ciasna sprawa, no nie chcą kurwa, wiesz, się zgodzić, ale no wszystkim pracuję, no.
Bo wydaje mi się, że każdemu się to miło pracowało. I dla ciebie to jest korzyść, i dla nas jest to korzyść. Dla mnie korzyść jest taka, że będę miała pieniądze. <laughs>
No. Jeszcze raz, że co pieniądze, bo nie, jeszcze raz możesz powtórzyć, koleżanko?
No, dla każdego jest to korzyść. Dla was jest korzyść, dla mnie jest korzyść, dla niego jest korzyść, dla każdego z was jest korzyść.
Ale z czego korzyść jest? Z czego ta korzyść płynie?
I korzyść, jeżeli to pełnoprawnie wykupimy.
Bo... No tak, no właśnie on tak gadał, no, tylko chodzi o to, że ta cena podobno jest jakaś inna, że 350 tysięcy nie wystarczy, że musimy mieć więcej pieniędzy.
Mhm.
Ale to nie jest...
Mhm.
Felipe jest takim gościem, który załagodzi tą sytuację i wyprostuje ją.
Dobra, chwilę, ja sobie tylko po mechanika dzwonię.
A gdzie Felipe w ogóle?
Pewnie tam...
Na pewno nie jesteś wtyką? Na pewno?
No nie, no przecież... Spokojnie! Spokojnie, zostaw tu klamkę, spokojnie, proszę cię.
Na pewno nie jesteś wtyką?
No nie, no przecież chcę wam pomóc. Pracowałem dla was, wszystko było w porządku.
Tak, mów kurwa, prawdę, no.
No oczywiście, że tak, spokojnie, spokojnie, zostaw tu klamkę, mogę ci dać kurwa temat, zajarasz sobie indyka, ci się uspokoisz.
No dobra, no wierzę ci, wierzę ci. Sorry, musiałem tak zrobić.
No nie ma problemu, no rozumiem, nie? Mogłeś troszeczkę delikatnie po prostu się zapytać i powiedzieć coś. Nie od razu musisz klamkę wyciągać.
No muszę kurwa zapalić. Kurde, syny jebane.
Co?
Przypał jest. Przypał jest chuj.
Jak to? Jak to?
Moja matka tu przyjedzie.
Co?
To?
Kto? Kto przyjedzie?
Moja mama tu przyjedzie.
Tutaj?
No to twoja mama.
Tak.
No świetnie, <laughs> nie poznam.
<laughs>
Moje ulubione mamuśki.
Co? My się z Loganem już swoją mamuśką zajmiemy, spokojnie. Nie wróci samo, nie wróci samo do domu,
A tylko
Nic się nie stanie.
spokojnie.
spróbujcie coś zrobić, to obydwoje was wykastruję, naprawdę.
Za ile to będzie? Spokojnie.
No.
Nie martw się, trafił w dobre ręce.
Dobrze. Ciszej sobie fantazjuj, dzięki. Rodziny się nie tyka. Taka jest moja zasada.
To ty nie będziesz ich dotykał.
Proszę, możesz sobie po mnie żartować, ale nie kurwa w mojej rodzinie.
<laughs>
Ten, kto wysadza, ja mam pomysł, co to może robić. Ci mówiłam, ten osobnik,
Mhm.
Nabijaj.
co miał ochronę mieć i to jeszcze dużo wcześniej przed tym. Dzisiaj przyszedł na whisky. Ja mówię, no ale wie pan, my tu oficjalnego otwarcia nie mamy, więc jeszcze pan Logan może się do pana odezwać. A on wyjechał do mnie tak, że no, on zrobi szybciej, żeby się pan odezwał, więc jest prawdopodobieństwo, że to jest on.
Ej.
A.
Kurwa.
Bo co ty na to, żeby się zaczaić na skurwysyna?
Kurwa, ale tu wiecie...
Nie, ale nie
Robimy go.
Dobra, tam.
możemy na niego rzucać bezpodstawnie takich podejrzeń. No może to być on, może to być nie on.
Nie, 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 ale ja mówię,
No tak.
Pierdolę go, kurwę jebaną.
że jak wy będziecie wszyscy w kawiarni, to się przeważnie wtedy dzieje, nie?
Potrzebujemy obserwatorów, dwóch gości, którzy będą cały czas patrzeć na parking i obserwować, czy żaden kurwa pies czy inny się nie kręci.
To ja w tym momencie, ja myślę, że możemy stać w furze i od razu jazda za skurwielem i kurwa nie ma życia skurwiel jebany, jak coś zrobi.
Ta, po drugiej stronie w furze, no.
Może się, wiesz, rozwiązał mu się język, pochwalił się komuś, może ktoś coś wie.
Ta, ej, a Boba, nie miałbyś taki, kurwa, takiego kopyta też dla mnie ogarnąć?
Mogę
Stary, mówię ci, dostawy
Kurwa.
ci ogarnąć.
są wstrzymane. Na razie ciężko skować klamę. Chętnie bym wam posprzedawał klamę, ogarnął, żebyśmy wszyscy byli zbrojeni.
Mam osobę, która ci ogarnie klamę.
No ja też mam, ale kurwa od 2 dni
Ja też mam, ale to jest...
To 25 koła, to jest
słyszę to samo.
Andrzej?
25 koła, stary. To są drogie pieniądze.
No właśnie, stary, dobry ziomek mówił, że jak dobrze pójdzie, to zadychę ogarnie. Ale kurwa, aż nie chce mi się wierzyć.
Nie, nie, to nawet nie myśl, stary.
Zadychę? Nie, to pierdolił ci głupoty.
Chwila, chwila, chwila!
Nie ma opcji takiej, naprawdę.
Ukryjcie się, ukryjcie się, ukryjcie się, ukryjcie się.
A weź się ruda. Co jest?
Spierdalam, spierdalam, spierdalam. Jakiś chłop był, jakiś
Dlaczego?
Czego? Co?
chłop odjeżdżał o tym, jakiś chłop odjeżdżał o tym.
Kurwa mać.
Dlaczego musimy spierdalać, o co chodzi?
Kurwa.